Siemka. Parę słów na temat X-Terry firmy Minelab. Byłem już parę razy z nim w terenie. Powiem jedno. Lekki, niesamowicie stabilny wykrywacz. W porównaniu z tym moim XP, co miałem RX. Może miał dużo więcej funkcji, programów, ale nie był tak stabilny jak ten. Naprawdę, jest 300 gram cięższy niż XPRX, którego używam do tej pory. Może jedynie co by zmienił, to cewkę na mniejszą. Na pewno by separacja się poprawiła, ale i tak jestem zadowolony. A dźwięki to już w ogóle jest poezja. Posłuchać jego bądź wykrywanego przedmiotu, elementu. No dosłownie powiedzieć, polecam ten wykrywacz. Jako na pierwsze jak najbardziej. Ja po prostu nie chcę drogich wykrywaczy, bo mało kiedy chodzę, po co ma leżeć i kurzyć. A za niecałe 1600 zł dla mnie jest rewelacja. Ten wykrywacz zakupiłem u Grusika. Zapraszam na jego sklep. Prowadzi na szkolenia, jeśli będzie trzeba. Ktoś nie ogarnia. Naprawdę. Wykrywacz godny polecenia. Pozdrawiam serdecznie. Zostawcie łapkę. Nic więcej, tylko łapkę pod tym filmikiem. Jeśli możecie. Nic was to nie kosztuje. Pozdrawiam serdecznie, na razie.